Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ThePanicZombie i mam jednego top newsa. Chodzi mi o to, że filmiki będą się pojawiać odrobinę później, bo kiedyś robiłem je co 3 dni, co 2. Teraz ten filmik się pokazuje 2 tygodnie po ostatnim filmiku. Tak, sporo czasu, nie wiedziałem zupełnie, nie miałem czasu. I ta wiadomość jest bardzo ważna. Filmiki będą się pojawiać co tydzień. Tak, co tydzień. Małe problemy techniczne z moim internetem, szwankuje coś i po prostu będą się pojawiać co tydzień. Tak, i więc to jest wszystko na temat internetu i wkładania filmików i to była jedyna wiadomość, bo chcę wam powiedzieć, że te filmiki będą się pojawiać trochę później i żebyście nie czekali. I proszę o niehejtujące komentarze na temat tego, że filmiki nie będą się pojawiać co 2 dni, bo wiem, że takie są reguły, że co 2 dni pewnie powinien się pojawiać vlog. Choć to, co pamiętam, Rojo też ma questions and answers, czyli pytania do Roja, z tego co pamiętam, ma co tydzień. Więc ja co tydzień filmiki przewiduję, będą się pojawiać co środę. Powtarzam, filmiki będą się raczej pojawiać co środę. Tak, środa to jest dla mnie trochę taki wolny dzień i środa to będzie taki... Zauważyłem, że w środę mam dobry internet, tak trochę dziwne. W środę mam dobry internet, więc filmiki mogę wrzucać, bo jak ostatnio wrzucałem filmik, działo się coś dziwnego. Ten filmik mi się usunął przez przypadek, bo usunąłem go przez przypadek. Zresztą co mówię przez przypadek. <laughs> Usunął mi się. I było tak. Robię, wyślij film, czy jakoś tam było na YouTubie, wyślij film i tutaj neta nie mam. Neta nie mam i po prostu, co jest beznadziejne, net mi padł, filmik się nie wysłał, a net, jak mówiłem, padł. Więc co środa filmik, vlog najczęściej. Na razie zagrajmy nie będzie. Przykro mi, bardzo mi przykro, bo myślałam, że będziesz pierwszy zagrajmy. Przeczuwałem zagrajmy w GTA 3, ale niestety nie udało się. Mam za słaby komputer na Frapsa i ban... Proszę was, piszcie mi komentarze albo zróbcie specjalnie dla mnie filmik, jak mam korzystać z Bandicama. Nie umiem korzystać z Bandicama. Po prostu nie umiem. Nie umiem się obsługiwać Bandicamem. Może mi pomożecie.
Dobra. Trochę mam już, chyba już długi jest ten vlog, więc powiem, że to jest wszystko, jeżeli chodzi o tym vlogu. I mówię wam, że tak, wiadomości są takie. Filmiki się pojawiają co tydzień, w środę, z wiadomych przyczyn, które są na początku filmika. I tak, lajkujcie pod spodem, subskrybujcie pod spodem i komentujcie nad spodem. Myślę, pod spodem. Myślę, że filmik się podobał. Tak, co jeszcze będzie trochę dziwne, że będziecie to oglądać z tygodniowym tym opóźnieniem, niestety, przed robieniem. Jest godzina 24:17, ja robię filmik. Dobra, to jest wszystko. To na razie, cześć.